O podłożonym ładunku wybuchowym została powiadomiona policja od anonimowego rozmówcy, który wskazał podczas rozmowy telefonicznej obiekty Centrum Handlowego Świt.
Zgłoszenie otrzymaliśmy oczywiście anonimowe na, do C P R-u, do Centrum do, do, Dowodzenia. Informacja była jednozdaniowa, że w rejonie Świtu został podłożony ładunek wybuchowy i w związku z tym podjęliśmy czynności zmierzające do zabezpieczenia miejsca zdarzenia i ewakuację, którą już decyzję o ewakuacji podjął administrator budynku. My w tym pomogliśmy, umożliwiliśmy mu to.
Do zdarzenia na terenie obiektu Świt zostaliśmy zadysponowani około godziny osiemnastej pięćdziesiąt siedem. Udaliśmy się tutaj trzema zastępami, dwoma gaśniczymi oraz jednym samochodem specjalnym drabiną S D trzydzieści siedem. Na miejscu zdarzenia zastaliśmy sytuację, iż teren już był częściowo, iż częściowo była podjęta ewakuacja przez patrole policji oraz przez pracowników administracji, pracowników ochrony. Dalsze nasze działania polegały na wsparciu działań policji, gdyż policja jest kierującym dowodzącymi tutaj w takich sytuacjach przy zagrożeniu terrorystycznym. Wygrodziliśmy strefy bezpieczne, pomogliśmy w ewakuacji pracowników, ludności kupującej i w dalszym, na dalszych etapach wspieraliśmy działania policji według potrzeb. Po godzinie akcji okazało się, tutaj już nie ma zagrożenia. Sprawdzone zostały wszelkiego rodzaju obiekty kanalizacyjne, kosze, obiekty użyteczności publicznej, takie jak kwietniki, wszelkiego rodzaju dostępne możliwe obiekty, w których prawdopodobieństwo mogło być prawdopodobieństwo podłożenia ładunku wybuchowego. Oczywiście po sprawdzeniu okazało się, iż nie ma takich zagrożeń. W związku z tym kierujący działaniem ze strony policji podjął decyzję o udostępnieniu terenu.
To już kolejny fałszywy alarm, jaki otrzymały tarnowskie służby. Wcześniej była to informacja o pożarze.